Czwartkowe południe w przedszkolu Promet Kids w Kunowicach zamieniło się w kolorowe święto radości. Wszystko za sprawą wielkanocnego zająca, który przyniósł dzieciom mnóstwo zabawy, niespodzianek i świątecznego klimatu.
Mamy dzisiaj Śmigus Dyngus. To już swego rodzaju taka tradycja nasza przedszkolna. Co roku, jak tylko pogoda na to pozwala, to dzieci mogą doświadczyć, jak wygląda ta tradycja znana wszystkim. Dzisiaj może już mniej stosowana, ale jednak u nas w przedszkolu no, można zobaczyć, ile radości przynosi ona, tak zwany lany poniedziałek. Było też poszukiwanie prezentów od zajączka i odwiedziny zajączka. Także staramy się przybliżyć właśnie te tradycje wielkanocne właśnie w ten sposób na łonie natury. Mamy dzisiaj piękną pogodę, więc korzystamy z niej.
Dzisiaj jest u nas w przedszkolu Dzień Wielkanocny i też mamy połączony ze Śmigusem Dyngusem, także no
Także widzę pełno zabawy i powiedz mi, jak ci się podoba?
fajnie.
A co ci się podobało najbardziej?
Teraz ulewa na Śmigusa Dyngusa.
A widziałam, że też odwiedził was wielkanocny zajączek. Co on tutaj robił?
Chował nam prezenty.
Są fajne zabawy, zajączek u nas był. Psikamy się wodą.
I jak ci się podoba?
Wspaniale.
A co ci się podobało najbardziej?
Piskanie wodą.
Zabawy ruchowe, poszukiwanie paczek i tradycyjny śmigus-dyngus wywołały na twarzach przedszkolaków mnóstwo uśmiechów. To był dzień pełen pozytywnej energii i świątecznej magii, który dzieci z pewnością zapamiętają na długo.